Witam serdecznie, moi drodzy. W tym nagraniu chciałabym Wam opowiedzieć o czymś bardzo interesującym i mam nadzieję, że choć w jakimś stopniu zachęcę Was właśnie do stosowania tego, o czym dzisiaj Wam opowiem. Otóż dzisiaj opowiem Wam o, no jak myślicie? <laughs> No okej, bromelaninie. A cóż to, kochani, jest ta bromelaina? No właśnie, jest to, kochani, enzym roślinny, który rozkłada białka. Inaczej mówiąc, jest to substancja, e, która znajduje się, najprościej się już nie da, w ananasach. Bromelaina, kochani, stosowana w farmacji na przykład, jest wtedy pozyskiwana z łodygi, tak jakby tych ananasów. Można ją jeszcze również kupić oczywiście w formie suplementów i taka forma też jest mile wskazana, a substancja jest także, słuchajcie, wykorzystywana w codziennej naszej kuchni, ponieważ, no cóż, zmiękcza ona mięso, jeśli oczywiście jecie mięso. Jakie są właściwości działania tego enzymu oraz jakaś może krótka historia, mam nadzieję, że Wam się przyda, ponieważ jest to numer jeden enzym. W ogóle pierwszy raz ta bromelaina została wyekstrahowana laboratoryjnie, słuchajcie, już pod koniec dziewiętnastego wieku. I od tego czasu trwają badania naukowe nad jej właściwościami. Praktycznie jest wykorzystywana moim zdaniem wiele dłużej, gdyż jest tak jakby medykamentem wykorzystywany w ludowej po prostu medycynie. Medycynie ludowej krajów azjatyckich, w których ananasy uprawia się, słuchajcie, od wielu tysiącleci, czy też po prostu wieków. Yy, bromelaina ma wyjątkowe, jak wspomniałam, właściwości i szerokie działanie, co jest bardzo znaczące, dlatego chciałabym Wam dzisiaj o tym opowiedzieć. Substancja jest pomocna, gdy występuje chociażby na przykład opuchlizna, różnego rodzaju obrzęki, ponieważ mm, dzięki działaniu przeciwzapalnemu zmniejsza ona je, czyli krótko mówiąc je redukuje. Ta bromelaina również wspomaga delikatne złuszczanie się naszego naskórka i przyspiesza się, moi drodzy, gojenie ran, oparzeń. No i myślę, że jest to też duży plus akurat tej cudownej bromelainy.
No cóż, jako enzym korzystnie działa również na nasz organizm, oczywiście przy infekcjach górnych dróg oddechowych. A któż z Was nie miał infekcji? Bromelaina w tym przypadku wzmacnia, powiedziałabym, działanie antybiotyków i dodatkowo obniża ilość wydzieliny po prostu oskrzelowej. I dzięki działaniu antybakteryjnemu po prostu, przeciwzapalnemu również i tak zwanemu rozrzedzeniu po prostu śluzu, bromelaina stosowana jest w przewlekłych lub nawet nawracających stanach zapalnych zatok, a z tym boryka się wielu ludzi na całym świecie. Substancja, wiecie, jest również pomocna w leczeniu astmy i dzięki działaniu przeciwzapalnemu oraz korzystnemu, powiedziałabym, wpływowi na właśnie tudzież drogi oddechowe chorej osoby. Ta bromelaina, o której Wam opowiadam, jest również pomocna przy problemach z trawieniem. A któż z nas oczywiście nie ma problemów z trawieniem? No, może są jakieś wyjątki, ale większość z nas niestety co jakiś czas ma z tym problem. Jako w ogóle, słuchajcie, naturalny enzym ułatwia trawienie białek i jeszcze dzięki temu w ogóle zapobiega zaleganiu ich, szczerze mówiąc, w jelitach, a nie ma nic gorszego jak zalegające białka w naszych jelitach. Dodatkowo jeszcze mogę dodać, że polepsza wchłanianie aminokwasów. Wpływa również korzystnie na organizm podczas odchudzania. Więc, drogie panie i drodzy panowie, jeśli jesteście na diecie, pomyślcie o bromelainie. Ten enzym zapobiega także powstawaniu skrzepów oraz jeszcze rozpuszcza fibrynę. Więc jak sami widzicie, właściwości ma bardzo dużo. Do tego to nie wszystko. Bromelaina jeszcze zmniejsza stany zapalne naszego organizmu i rozpuszcza płytkę miażdżycową, zapobiegając oczywiście zwężeniu się tętnic, co za tym idzie. Regularne stosowanie w ogóle z magnezem oraz oczywiście z potasem może zmniejszyć ryzyko zawału, więc przyczynia się jednym słowem do naszego zdrowia. Bromelaina jest również wykorzystywana w profilaktyce nowotworów, nie wiem czy wiecie, więc już nic dodać, nic ująć, ale to naprawdę mega enzym, o którym tak mało słychać w internecie i generalnie praktycznie chyba się nie mówi.
Jak, kochani, dawkuje się tę bromelainę? Zalecana dawka bromelainy to pięćset miligramów, to trzy razy dziennie przez powiedzmy miesiąc. Jeśli chcemy pobudzić nasze trawienie, bromelainę stosuje się wraz oczywiście z pożywieniem. I o tym trzeba pamiętać. Natomiast w innych przypadkach jest ona zażywana na czczo, głównie minimum pół godziny przed jedzeniem. Co jeszcze istotne, suplement należy popić niewielką ilością wody, kochani. Bromelaina natomiast plus papaina to jest taki suplement diety, który można kupić w, w różnych cenach, nie pamiętam dokładnie. Również jest bardzo wskazana, można ją znaleźć na internecie, w sklepach internetowych. Można też wypróbować inne suplementy, dostępne oczywiście na rynku w postaci różnego rodzaju kapsułek, przeważnie pakowane po trzydzieści, sześćdziesiąt czy też dziewięćdziesiąt kapsułek. Jeśli chodzi, moi drodzy, o badania naukowe, to w badaniach naukowych wykazano, że bromelaina działa przeciwzapalnie, jak już Wam wspomniałam, i przeciwobrzękowo. I zwłaszcza przy, przede wszystkim raczej przy różnych urazach. No, ale nie tylko. Działanie przeciwzapalne polega na tym, że enzym ten hamuje aktywność grupy hormonów, prostaglandyn inaczej mówiąc, prozapalnych i jednocześnie pobudza wytworzenie hormonów przeciwzapalnych. I dzięki temu zmniejsza ona ból i oczywiście opuchliznę, a rany u nas szybciej się goją. Cudeńko, naprawdę. Działanie jeszcze przeciwobrzękowe wynika, słuchajcie, z tego, że bromelaina wspomaga procesy mm, drenażu, powiedziałabym, płynów i wydalania również moczu. I dzięki właśnie temu między innymi łagodzi te, te, tenże obrzęk, czy też obrzęki i tak zwaną ciężkość nóg oraz ma działanie jeszcze, drogie panie, antycelulitisowe. A któż po czterdziestce nie ma celulitu? Jeśli tak, to gratuluję, naprawdę podziwiam. Działanie jeszcze dodałabym przeciwobrzękowe wynika też, że bromelaina wspomaga, słuchajcie, procesy, mm, a to już chyba Wam powiedziałam, te drenażowe. Okej, enzymy te po prostu poprawiają tak zwane mikrokrążenie i zapobiegają w ogóle, mówiąc oględnie, sklejaniu się płytek waszej krwi, co redukuje właśnie ryzyko choroby wieńcowej. Przeciwdziała powstawaniu zakrzepów i oczywiście zapobiega zwężeniu waszych tętnic w waszym organizmie.
Obecnie w Europie prowadzone są, nie wiem czy wiecie, różne badania naukowe, które dotyczą stosowania bromelainy w regeneracji po udarach chociażby oraz zapobieganiu zawałom. Niemieccy naukowcy udowodnili, że u chorych po przebytym zawale serca przyjmowana po każdym posiłku bromelaina, przy jednoczesnej oczywiście suplementacji potasem i magnezem, muszę zaznaczyć, o dziewięćdziesiąt pięć procent zmniejszyła ryzyko, słuchajcie, kolejnego zawału. Więc uważam, że jest to bardzo duży wpływ. Jak zawsze będę powtarzać, niezwykły enzym o niezwykłym działaniu, który można znaleźć w zwykłym, słuchajcie, ananasie. A czy jemy często ananasy? Zadajmy sobie takie pytanie. Może o nich trochę się zapomina, bo są słodkie, ale warto, kochani, sobie przypomnieć. Bromelaina wspomaga w ogóle organizm, jednak mimo wszystko należy zachować, słuchajcie, w kilku przypadkach ostrożność. Substancja bowiem wchodzi w interakcję z niektórymi lekami i to trzeba zauważyć, i w tym z antybiotykami, lekami przeciwzakrzepowymi oraz oczywiście uspokajającymi, tak jakby potęgującymi po prostu ich działanie. I ta bromelaina występuje, jak już wspomniałam, w ananasie, jednak jest, kochani, on źródłem tak zwanych cukrów prostych, a jego indeks glikemiczny wynosi pięćdziesiąt dziewięć i w związku z tym szybko oraz w znacznym stopniu podnosi poziom niestety glukozy we krwi. Dlatego osoby zmagające się z cukrzycą powinny jeść owoc w ograniczonych niestety ilościach, a wiele osób również zmaga się jeszcze dodatkowo z alergią i to chciałam zaznaczyć. Osoby, które są uczulone między innymi na marchew, seler, koper włoski, pyłki traw czy pszenicę, mogą być również uczulone na bromelainę i tutaj po prostu trzeba to sprawdzić. Pozostaje również kwestia jeszcze kobiet będących w ciąży. Można znaleźć informację o tym, że niedojrzały ananas oraz sok z jego liści jest szkodliwy dla ciężarnych. Sugeruje się również, że spożywanie, słuchajcie, owoców w takiej formie może przyspieszyć po prostu poród bądź wywołać poronienie. Nie ma jednak, powiedziałabym, jednoznacznych dowodów naukowych na potwierdzenie takich hipotez czy też informacji, które czytałam właśnie w internecie. Ananasów nie zaleca się spożywać w chorobie oczywiście wrzodowej żołądka i dwunastnicy. I tutaj chciałam przypomnieć wszystkim, którzy mają wrzody lub z nimi problemy.
Co do działań niepożądanych bromelainy, generalnie jest stosunkowo bezpieczną substancją i nie wywołuje wiele skutków ubocznych. Należy jednak oczywiście zachować ostrożność, moi drodzy, ponieważ możliwe jest uczulenie na ten oczywiście składnik. Wówczas może pojawić się groźna reakcja alergiczna, nawet tak zwany wstrząs anafilaktyczny, czego nikomu nie życzę, które badania podają, niektóre, może tak ujmę, podają, że stosowanie bromelainy może wywołać lekkie przyspieszenie akcji również serca, więc należy mieć to na uwadze i bromelaina w tabletkach nie powinna być stosowana także u kobiet w ciąży oraz jeszcze karmiących piersią i nie ma jednak przeciwwskazań do przyjmowania tego składnika w naturalnej postaci, czyli w postaci, kochani, ananasów. Tabletki zawierające bromelainę są na rynku dostępne dość łatwo. Są w postaci różnych preparatów, które mogą po prostu uzupełnić poziom bromelainy w Waszym organizmie i zwykle zaleca się przyjmowanie, szczerze mówiąc, jednej tabletki dziennie. No cóż jeszcze, podsumowując, bromelaina pomaga w zapaleniu stawów i tkanek miękkich, w wyniku siniaków, różnych obrzęków, przy zapaleniu jelit, kochani, zapaleniu górnych dróg moczowych, bolesnych miesiączek u kobiet, reumatoidalnych zapaleniach stawów u wszystkich. No cóż, profilaktyce zawałów serca, zakrzepicy przede wszystkim żylnej, zakażeniach oddechowych, górnych i dolnych dróg oddechowych. No cóż jeszcze, kochani, przyspiesza odchudzanie przede wszystkim, to jest oczywiście bardzo ważne. Goi, przyspiesza oparzenia, znaczy gojenie ran i oparzeń oraz uszkodzenia, słuchajcie, mięśni regeneruje i działa przeciwzapalnie, hamująco syntezę proges, um, zapomniałam, słuchajcie, prostaglandyn zdaje się. Wspomaga walkę, kochani, przede wszystkim, co jest najważniejsze, z bakteriami i wirusami. Pomaga podczas astmy, ma działanie przeciwzapalne, jak powiedziałam, i dobroczynnie wpływa na drogi oddechowe, mogę to tak ująć, sprawia, że bromelaina może być wykorzystywana właśnie w leczeniu astmy, coś jeszcze, zakrzepicy. No, no po prostu zapobiega powstawaniu skrzepom i rozpuszcza po prostu tą fibrynę, czyli to białko odpowiedzialne za ich, kochani, powstawanie. O, pomaga jeszcze przy miażdżycy i chorobie wieńcowej, rozpuszcza płytkę miażdżycową i zapobiega zwężeniu tętnic. Regularnie, słuchajcie, przyjmowana razem z magnezem, jeszcze raz przypominam, i potasem, znacząco zmniejsza ryzyko zawału.
Pomaga, kochani, jeszcze przy chorobach jamy ustnej, przyspiesza leczenie urazów, również po zabiegach dentystycznych w jamie ustnej, no i oczywiście profilaktyka raka. Wyciąg z bromelainy ma działanie przeciwnowotworowe. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do posłuchania innych filmów. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia, pa pa, cześć.